To tak naprawdę jest spowodowane przez tą lewicową politykę Unii Europejskiej, która jest narzuca. Pani Merkel zaprosiła uchodźców, a teraz oni mają wielki problem i rozsyłają tych problemowych wszędzie, gdzie się da, pod byle pretekstem. A polski rząd powinien walnąć pięścią w stół, powiedzieć, nie ma takiej opcji.
No ale pokazał na granicy polski rząd.
Sprawdzamy. Pokazał. My ja już byłem w tamtym tygodniu, cały weekend na granicy i
No właśnie, może kilka słów, jak to wyglądało.
wielki szacunek dla ludzi, którzy aktualnie też tam siedzą. Ja nie mówię o tych politykach w głównej mierze, którzy tam się lansują też, ale od...
Ale ludzie są cały czas.
ludzie są cały czas. Ja tam spędziłem czas, w sobotę byłem sam, a w niedzielę pojechałem z rodziną, bo żeby dzieci też uczyć, że to jest nasza ziemia i powinniśmy ją bronić. Bo nas kiedyś zabraknie, musimy, potrzebujemy następnych pokoleń, które będą kontynuować nasze e, poczynienia aktualnie. Bo jeżeli nas zabraknie, tak po tym kraju niestety, ale zostanie to samo co we Francji.
No tak, ale doszło do takich sytuacji, że musimy granic nawet bronić. Ludzie po prostu, mieszkańcy, tak, Polacy, no.
No państwo z dychty, no tak, tak, tak to wygląda, z papieru i z dychty.
No kartonowe, kartonowe, no.
Tak.
Miejmy nadzieję, że, znaczy nie życzę Polakom źle, nie życzę nikomu źle, natomiast też tak uważam, że e, może dojść do sytuacji, że takie marsze będą zakazane.
Tak jest w Wielkiej Brytanii, tak, są zakazane we Francji. No po prostu tam, gdzie społeczeństwo z czymś się nie zgadza, to władza z automatu tego zakazuje, żeby po prostu większa publiczność nie dowiedziała się o tym, jaki jest problem. Po prostu zgaszą to w zarodku i tak to wygląda, że później jest, tutaj jest tysiąc osób, a powinno być pięćdziesiąt tysięcy osób.
No ale wydaje mi się, że
To jest pamięć naszych rodaków, którzy poginęli. To nie jest jakiś marsz polityczny za jedną, drugą partię.
no właśnie, marsz nie jest upolityczniony, jest po prostu społeczny, propolski.
Tak, ja jestem tu na przykład, jestem tutaj prywatnie jako Polak, jako to, że w tamtym roku zrobiłem akcję motocyklem na Domostawę, która odbiła się bardzo szerokim echem. Bardzo dużo motocykli przyjechało. Osobiście jechałem tam całą noc w deszczu, ale powiedziałem, że to jest mój obowiązek. Tak samo jak w tym momencie jest, to jest mój obowiązek tutaj być. Obojętnie kto to organizuje. Czy ja się z nim zgadzam, czy nie zgadzam się. Idea jest taka, że musimy pamiętać o naszych rodakach, którzy zostali bestialsko zamordowani.